Choć mrozu i śniegu jeszcze nie ma, Tarnobrzeg powoli przygotowuje się na nadejście zimy. Służby odpowiedzialne za zimowe utrzymanie dróg i chodników w mieście mają już za sobą pierwsze spotkania. Za tegoroczną akcję Zima, podobnie jak w ostatnim sezonie, odpowiadać będzie miejska spółka Rejon Dróg Miejskich. Jej przedstawiciele oraz reprezentanci Tarnobrzeskich Wodociągów, Tarnobrzeskiego Towarzystwa Budownictwa Społecznego oraz Wydziału Gospodarki Komunalnej i Środowiska Urzędu Miasta Tarnobrzega uczestniczyli już w spotkaniu koordynacyjnym, podczas którego omówili plan zimowego utrzymania miasta i zasady współpracy.
My będziemy taką wiodącą firmą, która będzie nadawać ton tym wszystkim działaniom. Koordynatorem będzie pan Kazimierz Idzik, który jest dyrektorem technicznym RDM-u. W zeszłym roku wykazał się znakomicie, uważam, jeżeli chodzi o akcję Zima.
Do jego dyspozycji na czas zimy oddane zostaną zasoby osobowe i sprzętowe pozostałych spółek. Sam rejon dróg miejskich, jak informuje prezes Marek Gosztyła, jest już sprzętowo przygotowany na jej nadejście.
Mamy 4 ciągniki, do których możemy podłączyć praktycznie każdy sprzęt służący do odśnieżania. Mamy 4 samochody samowładowcze, którymi będziemy najprawdopodobniej, jeżeli będzie tego sytuacja wymagać, śnieg przewozić. Mamy pługopiaskarki dwie na samochodach. Mamy dodatkowo jedną ciągnioną małą i jedną jednoosiową małą. Staramy się poprzez dokapitalizowanie z Urzędu Miasta na zakup dwóch dodatkowych posypywarek, których tak naprawdę w zeszłym roku nam brakowało. Musieliśmy to dobrać z rynku zewnętrznego.
Ten sprzęt będzie służył głównie do odśnieżania ulic. Przy chodnikach czy przejściach dla pieszych, na które w ubiegłym roku najczęściej skarżyli się mieszkańcy, spółkę będą wspomagać m.in. pracownicy tarnobrzeskich wodociągów.
Tarnobrzeskie wodociągi będą dysponowały w okresie zimy siłą roboczą, której nie wykorzystują w zimie ze względu na to, że wtedy remonty na ich sieciach się nie odbywają. No to mam nadzieję, że pod względem odśnieżania i naszej szybkości reagowania, że nam to wyjdzie dobrze.
Przypomnijmy, że na terenie Tarnobrzega zimowym utrzymaniem objętych jest około 100 km chodników i 200 km dróg. RDM zakupił już około 1200 ton soli potrzebnej do ich posypywania. Jak zapowiada prezes spółki, akcja Zima ma być prowadzona zgodnie z najaktualniejszymi prognozami meteorologicznymi. Zimowe, tygodniowe raporty z podejmowanych działań będzie można śledzić na stronie internetowej rejonu dróg miejskich, która jest obecnie odświeżana.
Również postaramy się tam zamieścić wykaz wszystkich ulic w mieście wraz z pewną kategoryzacją ich odśnieżania i tak na przykład wszystkie drogi wojewódzkie przebiegające przez miasto są w pierwszej kategorii odśnieżania i o te drogi przede wszystkim będziemy dbać. Takim oczkiem w głowie moim będzie wiadukt Nad torami, ponieważ jest to miejsce wrażliwe na mróz i ono pierwsze nam pokaże, kiedy się pojawi na drodze szadź bądź gołoleć. No i codziennie rano o 5 już będziemy wiedzieć, czy tam na tym wiadukcie coś się dzieje, czy nie, i będziemy się starali zapobiec ewentualnym wypadkom, które mogłyby się zdarzyć, kiedy ten wiadukt byłby nieodśnieżony.
Przedstawiciele miejskich spółek zaplanowali już kolejne spotkanie w kwestii utrzymania zimowego, tzw. inwestycji wspólnych, tym razem ze spółdzielniami mieszkaniowymi.